Halo, sąsiad, czekaj chwilę. Cześć, cześć.
Cześć, cześć, co tam?
Sąsiad, ty jesteś taki dobry majsterkowicz, a ja muszę remont zrobić, wymalować chałupę, a ja nie potrafię. Zrobiłbyś mi w ramach takiej fuchy, co?
Dobra, nie ma sprawy, sąsiad. Trzeba sobie pomagać. Ty będziesz miał fajnie remont zrobiony, ja będę miał zarobione, nie? Każdy będzie zadowolony, no.
Super, tylko jak będziesz szedł na fuchę, to terminal weź do płacenia, bo teraz nie ma gotówki, wiesz, już nam zlikwidowali, nie?
Zapomniałem, jo, że teraz nie ma tej gotówki, że nam zlikwidowali ją, ale wiesz, to w sumie dobrze, nie? Bo to wiesz, bakterie, zarazki, to trzeba było w kieszeni nosić, w sklepach ciągle nie mieli wydania, wydać jak resztę i tak dalej. To ci powiem, na dobre nam wyjdzie, taka nowoczesność nam się przyda, nie? No dobra, to jutro wpadnę, nie?
A kto to? Halo?
Dzień dobry, Urząd Skarbowy. Pan Jan Kowalski przy telefonie?
Tak, przy telefonie. A Urząd Skarbowy o co chodzi?
No proszę pana, jakiś czas temu na pana konto wpłynęło tysiąc złotych, proszę pana. Ja chciałem się dowiedzieć, co to za przelew był?
A to miałem e, fuszkę taką robiłem sąsiadowi, tak po prostu sobie prywatnie.
Proszę pana, w tych czasach już nie ma prywatnie. My wszystko widzimy, gdzie pan kupuje, co panu wpływa na konto. Podatek trzeba zapłacić od tego, a pan nie zapłacił, więc będzie kara, proszę pana, panie Kowalski.
Ale jak będzie kara, proszę pani? To, to przecież to jest normalna taka fuszka, no.
No proszę pana, to była normalna fuszka, to będzie normalna kara. Pięć tysięcy złotych, panie, za niezapłacenie podatku.